Siemanko, z tej strony Kalin i dzisiaj nagrywam z Kingbrusem.
Jo, siemanko.
I dzisiaj wybieramy, kogo mamy wziąć. Dobra, Kingbrusie, ty jesteś jako gość, to mi wybierz, kogo mam wziąć do bitwy.
Dobrze, panie.
Popatrz na mój profil. Kogo mam wziąć?
Shelly.
Dobra. Ty masz wziąć Poco.
Nie.
Mhm. Ale to jest Power Challenge.
Nie, od nowa wybieram.
Dobra.
Ty masz wziąć po co?
Gdzie jest ten Poco? Gdzie jest Poco?
No.
Poco? Tu jest na samej górze. Dobra. Ty masz wziąć Jessie.
Nie lubię Jessiki.
Kiedyś to ją co chwilę grałeś. Dobra, gotów w Kingbrusie.
Ale już nie lubię. Taka jest prawda. Mama mam w pucharku.
No. Dobra, chodź na skrzynki.
Ale trudno się gra jedną łapą.
No, jak my mamy, lejemy lody. Ale wy, widzowie, zostawcie lajka, subskrypcję i wpadajcie na kanał chłopaków kingbrusYT i Polski Noob 2010. Polecam.
Polecam Adam Małysz.
O. A jak ktoś zna tą grę, to niech napisze, ile ma postaci. A jak to będzie mieć więcej?
Niech pan Hasio niech napisze.
3 miejsca! 3 miejsca! I te miejsca ten serduszkuje.
A może masz zablokowane komentarze?
A jak... Nie mam. Dobra. I oceniamy rundki, jakie... Dobra, on się leczy, to nie.
O, wziąć mi się na tą rundę. Nina.
Dobra, uciekaj.
Nie nazywajcie mnie nubkiem. Proszę go nazywajcie nubkiem. Bierz ją.
Drugie miejsce chociaż.
Dobra.
Plus 4.
Też. Dobra.
Żeton.
Wow. Dobra. Teraz ja ci wybieram jako pierwszy.
20 czaszek.
Dobra. Oto.
Cenita.
Ale ja wybieram. A nie ty.
Nie, każdy wybiera to, co chce.
Oto później ja sobą nie nagrywam odcinków za karę. Tylko z polskim nubem. Będę nagrywał. Dobra. Jak wam się spodobał odcinek, to może będzie na tyle, bo przez King Bruce'a, jakby King Bruce coś innego.
No to kogo mam brać?
Dobra, wyśnij te.
No. Już.
A ty?
A ty weź
No, szybciej.
Shelly. Bo jesteś dobry, Shelly.
Bo Shelly jest dobra. I jakby co, to będę wam nawet mówił.